będzie film na YouTubie. Aha. O! Oh, lecisz na bujsa. <laughs> lecisz na bujsa. A co Tu mamy jest pomarańka jajek całego. Teraz Wiesz, atawizmy jakieś. <śmieniu> Takie atawizmy tam zostawiamy swoje puszki. Żebyś pieknie przed wrzadem. Każdy samiec <śmieniu> na swój sposób znaczy teren. Tak jest. <śmieniu> tak? To musisz poprosić, żeby chuj wyhamowała. Hamujemy! Hamulcowy się do Hamulcowy działa. Dziękujemy. Tam jest wieszak. Tam jest wieszak. Tam jest wieszak. Nie. Idziemy jezioro? Nie. Tak? Nie. Tak. No. Tak. Tak. Idziemy, wujek wędkę przyniesie. No I idziemy. to może iść z nami. Idziemy. My idziemy. Ja o, ja to, ja. Nie. Na tak? No